Niedziela Wniebowstąpienia Pana Jezusa. W tym roku Kościół daje nam do rozważania dwa teksty świętego Łukasza. Jeden z jego Ewangelii, drugi z Dziejów Apostolskich.
Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie uzbrojeni mocą z wysoka.
Łukasz jest jedynym autorem biblijnym, który taką wagę przykłada do wydarzenia wniebowstąpienia Pana Jezusa. Łukasz chce pokazać po pierwsze takie dwie rzeczy, że kończy się działalność Jezusa w tej formie, jaka była do tej pory. Jezus wstępuje do nieba, zasiada po prawicy Ojca, staje się Kyriosem, tym, który króluje, który ma władzę i potęgę, jak mówi święty Paweł, ale który także jest głową Kościoła i jego ciała. Teraz działanie Pana Jezusa i Jego przebywanie tutaj w świecie przybiera nową formę. Po pierwsze, Jezus może być obecny wszędzie, spotkać się z każdym człowiekiem, a nie tylko w Galilei, nie tylko na Bliskim Wschodzie z tymi ludźmi, którzy go mogli dotknąć jako człowieka. Teraz zmartwychwstały Pan, który siedzi po prawicy Ojca, może spotkać się z każdym człowiekiem, w każdym miejscu świata i w każdym czasie. Ale Łukasz także pokazuje coś jedno, że rozpoczyna się czas Kościoła. To Kościół jest szczególnie tym miejscem i tym, który ma pokazywać zmartwychwstałego Pana Jezusa. Żyjemy teraz w czasie Kościoła. Kościół jako taki jest znakiem, jest sakramentem, widzialnym znakiem zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, którego już nie zobaczymy tak, jak widzieli Go 2000 lat temu mu współcześni, jako mężczyzny człowieka. Możemy Go spotykać w znakach, zobaczymy Go powtórnie, kiedy przyjdzie w chwale. Co nam też Mówi ta dzisiejsza uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Mówi nam jeszcze takie rzeczy, że po pierwsze, my wszyscy idziemy do nieba, tam gdzie wstąpił Pan Jezus. Tam jest nasz dom. To tutaj, co przeżywamy, ta rzeczywistość ziemska jest przejściowa. Tutaj jesteśmy w drodze. My wszyscy idziemy do nieba i nie możemy o tym zapominać. I chrześcijanin, a zarazem tutaj po drodze, i to bardzo podkreśla właśnie święty Łukasz, mamy świadczyć o zmartwychwstałym Panu Jezusie, o Jego miłości. Można by powiedzieć, ja często lubię mówić coś takiego, że chrześcijanin to jest ktoś, kto ma głowę w chmurach i twardo stąpa po ziemi. A więc chrześcijanin to nie jest ktoś, kto jakby zapomniał o tym, co się tu dzieje, zapomniał o rodzinie, o dzieciach, o pracy i tylko patrzy w niebo, tak jak to z początku apostołowie zrobili i nic, tylko oczekuje Pana. Ani chrześcijanin to nie jest też ktoś, kto się tylko zakręcił tutaj wokół tych spraw na ziemi i tylko myśli, co tu, tu, tu i nie wie, dokąd idzie. Nie, chrześcijanin to jest ktoś, kto idzie do nieba, który całe swoje życie nastawił na Jezusa Chrystusa, na dom Ojca, a po drodze czyni rzeczy w imię Jezusa Chrystusa, staje się świadkiem Pana Jezusa. Co dalej nam mówi ta Ewangelia, to dzisiejsze słowo? Kto może być świadkiem Jezusa Chrystusa? Po pierwsze ten, kto Go spotkał w swoim życiu, ten, kto zrozumiał Jego słowa i uwierzył i Jemu, i Jego słowom, przyjął Jezusa do swojego życia. I wreszcie świadkiem może być ten, kto potwierdza swoją wiarę publicznie, nie wstydzi się Pana Jezusa, mówi o Nim, świadczy o Jego miłości swoim życiem. O czym mamy świadczyć? Co mamy głosić jako uczniowie Pana Jezusa? Przede wszystkim Kościół, a więc także każdy z nas, wszyscy chrześcijanie, przede wszystkim my mamy pokazywać Jezusa Chrystusa. Mamy świadczyć o Jezusie Chrystusie, a konkretnie o tym, i to przypomina Pan Jezus właśnie przed odejściem, a konkretnie o tym, że umarł za nasze grzechy i zmartwychwstał i żyje. I dalej mamy głosić i wzywać do nawrócenia i mówić, że miłosierny Pan ofiaruje człowiekowi odpuszczenie grzechów i ofiaruje mu pełnię życia. Bo Jezus Chrystus, dobry pasterz, przyszedł po to, żeby owce miały życie i miały je w obfitości.
Co dalej nam dzisiaj mówi Łukasz? I podając nam słowa Pana Jezusa, gdzie mamy świadczyć o Panu Jezusie? Wszędzie, aż po krańce świata. Nie mamy świadczyć tylko w Kościele. Nie mamy być świadkami Pana Jezusa tylko na Eucharystii, przy ambonach. Mamy świadczyć o Panu Jezusie wszędzie. W swoich domach, w swoich rodzinach, w spotkaniach z przyjaciółmi, w pracy, w kinie, w teatrze, gdzie się da. Oczywiście w mądry sposób i na różne sposoby, ale mamy świadczyć wszędzie, wszystkim ludziom i na wszelkie możliwe sposoby. Tak mówił święty Dominik do swoich braci. I wreszcie, <clears throat> ostatnie może, jak mamy świadczyć o Panu Jezusie? Dzisiaj bardzo nam na to zwraca Słowo uwagę, mamy świadczyć w Duchu Świętym. To nie jest tak, że Kościół sam pozostał tutaj na ziemi i że Kościół jest taki biedny i my tutaj chrześcijanie, księża, zakonnicy, wierni, my się tu męczymy, co powiedzieć, jak powiedzieć i my tu się staramy, a świat, mówiąc tak nieładnie, nas olewa, nie przejmuje się nami i my tacy biedni jesteśmy i Kościół się Nie. Jezus nam mówi tak: będziecie świadczyć, jak otrzymacie moc z wysoka, kiedy ogarnie was Duch Święty. De facto świadkiem koronnym, tym, który naprawdę świadczy o Jezusie Chrystusie, jest Duch Święty. I Duch Święty jest nam dany, i Duch Święty towarzyszy Kościołowi i naszym słowom, i temu, co my głosimy, i tym naszym słowom, które pokazują Jezusa Chrystusa, towarzyszy moc Ducha Świętego. I dobrze jest, żebyśmy byli tego świadomi. I dobrze jest, żebyśmy pamiętali, że to nie my nawracamy ludzkie serca, tylko ludzkie serca nawraca Duch Święty. I dobrze jest, żebyśmy w naszym świadczeniu o Ewangelii i o Jezusie Chrystusie nie zapomnieli nigdy o tym, że potrzebujemy mocy z wysoka, że potrzebny nam jest Duch Święty i że to w Jego mocy możemy docierać z orędziem Ewangelii do innych ludzi aż po krańce świata. Dlatego może w tym tygodniu, kiedy oczekujemy na zesłanie Ducha Świętego, szczególnie módlmy się o wypełnienie Jego łaskami, Jego darami, Jego charyzmatami, żebyśmy naprawdę po pierwsze doświadczyli Jezusa w swoim życiu, spotkali żywego Jezusa w swoim życiu, doświadczyli Jego miłości i żebyśmy naprawdę w mocy Ducha Świętego byli świadkami Jego Ewangelii.